Teraz mniej więcej poznacie przedsiębiorstwa w klimacie umiarkowanym. Dowiecie się, co i gdzie wozić, co jest z czego produkowane. Zanim zaczniemy, pokażę Wam małą sztuczkę, mam mały bajer, który jest przydatny. Od Opena wersji chyba 1.1.0. Po kliknięciu na jakieś przedsiębiorstwo, na przykład tutaj na tartak, mamy dostępną opcję łańcuch przetwarzania. Tutaj mamy schematycznie pokazany cały łańcuch produkcyjny. Czyli na przykład tutaj, jak widać, z lasu wozimy drewno do tartaku, potem do domu towary. Można sobie pomóc, zobaczyć to na mapie. Rozciągnijmy. Mamy całą mapę z zaznaczonymi przedsiębiorstwami. Można sobie dalej klikać na lasy, tartaki, domy, o domy akurat nie. Co tu może być jeszcze dalej? O, tu na przykład farmę, tu dalej fabrykę i tak dalej. To jest taki bajer, który może Wam pomóc na początku gry, żeby to wszystko ogarnąć. No ale zacznijmy, żeby to jakoś widzieć z obrazkami. Najłatwiej jest od kopalni. Kopalnia węgla. Oczywiście produkuje węgiel, który wozimy do elektrowni. O, czegoś takiego. No i to jest najprostszy łańcuch. Damy tu dalej. Skoro już mamy farmę pod ręką. No i tak, z farmy zabieramy zboże i żywiec do fabryki. Takiej jak ta. Ale do fabryki również wozimy stal, która jest produkowana w hucie. O, może jakoś to inaczej wezmę. Natomiast, żeby stal wyprodukować, musimy dowieść rudę żelaza. Gdzieś tu widziałem kopalnię. O, jest. Tak. I dalej z fabryki towary przewozimy do miast. Może tu sobie zmienię, żeby było widać, do miast. Przy czym trzeba zaznaczyć, że nie wszystkie miasta od razu przyjmują towary. Są to mniej więcej tej wielkości 1000 mieszkańców.
Zawsze można sobie sprawdzić, stawiając jakąś stację załadunkową. Jedziemy do mniej więcej na centrum miasta i tam potem w okienku widzimy, co akceptuje pocztę i towary, czyli akurat jest dobrze. Zawsze można się wspomóc jeszcze tutaj pytajnikiem. Kliknąć sobie na przykład na jakiś domek i widać, że akceptowany ładunek pasażerowy i pocztę. Akurat nie ten budynek przyjmuje, może inny. O, już akurat działa. Czyli jeszcze raz. Z farmy zboże i żywiec do fabryki i również rudę żelaza do huty, następnie stal do fabryki i dalej towary do miasta. Mamy pod ręką las. Z lasu zabieramy drewno do tartaku, a dalej towary do miasta, tak jak wspomniałem wcześniej. Co nam tu jeszcze zostało? No oczywiście z miasta do miasta wozimy pasażerów i pocztę. Gdzieś tu miałem pole naftowe, jest pole naftowe. Z pola naftowego, jak również platformy wiertniczej, której nie ma tutaj na mapie, ale to jakoś poznacie. Ropę przewozimy do rafinerii, w której otrzymujemy towary, no, które, jak już było wcześniej wspomniane, zabieramy do miasta. Wygląda na to, że chyba już wszystko, czego ja tu jeszcze nie mogłem powiedzieć. No tak, to jest wszystko. Klimat umiarkowany jest najprostszy. Dalej zapoznacie się z pustynnym. No i klimat pustynny. Zanim zaczniemy, przypominam o bajerze z łańcuchem przetwarzania. Wystarczy kliknąć na jakieś dowolne przedsiębiorstwo. Potem dalej łańcuch przetwarzania. No ale zacznijmy sobie od ujęcia wody. Z ujęcia wody wodę do miast, dokładnie do wieży ciśnień, coś takiego. No i to jest cała filozofia. No i dalej, co mamy? Kopalni diamentów. Jak pamiętam, to było do banków, których pewnie nie ma żadnych w mieście. Jak na złość.
O, jest bank. Taki sobie budyneczek. O, i mi się przypomniało, że właśnie w klimacie umiarkowanym tak samo jest bank. Ale wozimy wszystko z banku do banku. Nie trzeba jakiejś z kopalni różnych. Kiedyś to znajdziecie, no już zapomniałem sobie o tym wspomnieć. No i dalej, dalej, dalej. Tak. Rudę miedzi z kopalni do fabryki. Ale tutaj również kauczuk.
I learned to walk when I was one beneath the Oklahoma sun.
Tak, coś takiego, kauczuk.
And from that day, I started taking my own route.
I jeszcze mamy drewno z tartaku, który musiałem sobie sam wybudować.
I learned to read when I was 2, and I believed it all was true.
Takie małe coś, jak domek wygląda.
Too young to fill my mind with questions and doubt.
I dalej kauczuk, rudę miedzi, drewno z tartaku do fabryki przewozimy, transportujemy, a dalej towary do miast.
I made my first friend when I was 3. By 4, he moved away, so very far from me. At 5, I wondered why people live and people die, and why the things I love just slowly slipped away from me.
Chyba też będzie różnie z wielkością.
And only stars remain the same.
No, trzeba szukać odpowiednio wielkiego miasta. Ja, jest. Jak widać, akceptuję towary, czyli zawozimy do takiego miasta.
Cold night, starlight, we are not alone.
No i dalej, dalej, dalej. O.
Cold night, starlight, we are not alone.
Owoce z plantacji owoców razem z kukurydzą z farmy transportujemy do przetwórni żywności.
We're together all night.
Coś takiego. No a dalej żywność do miast.
I said goodbye when I was 10 to Santa Claus and all his friends.
Już praktycznie każde miasto przyjmuje żywność. Wystarczy sobie sprawdzić.
I had to leave those childish stories all behind.
I jeszcze chyba dobrze pamiętam, to mamy pole naftowe.
But when they told me God was real, I just couldn't help but feel this burning question that was tugging on my mind.
Z pola naftowego ropę przewozimy do rafinerii,
By the time I was 11, I had given up on heaven and everything was falling into place.
a dalej towary z rafinerii do miast. Trzeba sobie dobrze poszukać. Te miasto nie.
I kept my mouth shut so I wouldn't rock the boat, because a kid who's fallen overboard is just too ashamed to float.
No, tam wcześniej znalazłem. Najmniejsze to znajdziecie sami.
And still the stars remain the same.
I to chyba będzie tyle. I tylko sobie zobaczę.
Tak. No i oczywiście zawsze zapominam. Pasażerów z miasta do każdego miasta. No, teraz już na pewno wszystko powiedziałem. Dalej zapoznacie się z klimatem zimowym.
We are not alone.
No i klimat zimowy. Przypomnę o możliwej ściądze z łańcuchem przetwarzania. Wystarczy kliknąć na jakieś przedsiębiorstwo, dalej na łańcuch przetwarzania i mamy taki mały schemacik.
Without a crutch to lean upon, relearn everything. My legs were weak without the wings, but I'm stronger now. My mind is free, controlling my own destiny.
No ale skoro już kliknąłem na kopalnię złota,
When I write the final chapter, that's the last you'll hear me.
takie coś. I tutaj złoto do banku, które są w mieście i wygląda na coś takiego.
Today I went to see a friend. His days are almost at an end. The doctors say he's got a month or two to live.
No, złoto do banku.
He called to me there from his bed, and with a weakening voice he said, if there's no God, then tell me what the hell's the
No i sobie dalej o kopalnię węgla. Mamy i do elektrowni węgiel.
Didn't have an answer, so I looked at him and said, you were always giving love, you could have taken it instead.
Węgiel do elektrowni. Chyba najprostsze. No i mamy tutaj
This journey may be pointless, but at least I sure can say you made it better for the rest of us.
farmę, z której bierzemy pszenicę i żywiec do...
Passed along the way, still the stars remain the same.
Nie do drukarni. Kurczę, dawno nie grałem. Jak tu znajdę? Tu.
Cold night, starlight, we are not alone.
A, przetwórnia żywności. Z farmy pszenicę żywiec przewozimy do przetwórni żywności, która produkuje żywność, którą natomiast przewozimy do miast,
Cold night, starlight, we are not alone.
do każdego miasta.
We're together on our own.
I co my jeszcze mamy?
Cold night, starlight, we are not alone.
To było.
We are not alone.
Zakład papierniczy, a las, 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 las.
Cold night, starlight, we are not alone.
O, kurczę, strasznie oszajemny ten śnieg. No i tak.
We're together on our
Z lasu drewno przewozimy do zakładu papierniczego, natomiast papier dalej do drukarni, a z drukarni towary do miasta. Do takiego miasta mniej więcej z 1000 mieszkańców. Warto sobie sprawdzić, klikając na jakiś załadunek, sprawdzając, co akceptuje.
I co my tu jeszcze mamy? No oczywiście pasażerów, pocztę z miasta do miasta, bez wyjątków. Podobnie jak w każdym z innym klimacie. No i chyba zostało nam tylko pole naftowe, tak jak w klimacie umiarkowanym i pustynnym. Przewozimy do rafinerii, w której otrzymujemy towary, a następnie towary do miasta. Może być akurat to tutaj. Nie. Dobra, no do miasta to widzieliście już poprzednio. 1000 mieszkańców. No to będzie chyba na tyle. No tak, na tyle będzie. No i został nam jeszcze klimat tak zwany cukierkowy. O Jezu, którego w ogóle nie ogarniam. Jest chyba najbardziej pokopany i taki słodziutki, te grafiki w oczach się mieszają. No ale jakoś to spróbujemy. No i klimat cukierkowy. Jak zwykle przypominam o schemacie łańcucha przetwarzania. Wystarczy kliknąć na jakieś przedsiębiorstwo, dalej na łańcuch przetwarzania. I tak oto mamy schemat produkcyjny. Przed nagrywaniem się trochę przygotowałem, bo zupełnie nie znam na pamięć tego klimatu cukierkowego. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem już zanim się przygotowałem. Znaczy zanim zacząłem nagrywać. No i tak przejdźmy na może od najprostszych rzeczy. Oczywiście z miasta do miasta przewozimy mieszkańców. Cholera, strasznie mnie ta grafika wkurza. No ale dobra, zaczynajmy. Mamy tak. Las waty cukrowej. O, taki. I odkrywkę tofi. Coś takiego. Dalej mamy kopalnię cukru. O, coś takiego. I to wszystko. Watę cukrową, tofi i cukier przewozimy do zakładu cukierniczego.
To jest coś takiego. A dalej słodycze do miasta. Tak, warto zawsze sprawdzić. No i dalej będziemy mieć farmę baterii. Coś takiego śmiesznie wyglądającego. Fontannę plastiku. To takie brązowe. I tutaj mamy fabrykę zabawek. Baterię i plastik. Trochę dziwnie, że plastik jest cieczą. Przewozimy do fabryki zabawek. Taki sobie zameczek, można powiedzieć. A dalej zabawki do sklepu z zabawkami. To jest taki zamek. Z takim hipkiem na górze, na wieżyczce, nawet dwóch. I została nam ostatnia rzecz. Studnia coli. Nie to. Tutaj studnia coli. Dalej mamy fabrykę napojów gazowanych. To jest to. I jeszcze, o, coś niepotrzebnie. Moment, moment, bo coś tu. No, dobra. Czyli tak, kole ze studni przewozimy do fabryki napojów gazowanych. A napoje gazowane przewozimy do miasta. To też pewnie jakiś większych. O, to jest jakieś mniejsze. No zawsze trzeba znaleźć odpowiednie miasto. Jak widać, przyjmuje tam napoje gazowane. Mam szczerą nadzieję, że to wszystko jest z klimatu cukierkowego. Nie jestem sobie w stanie niczego innego przypomnieć, bo nie znam. Zresztą chyba mało kto by grał na takim klimacie, w takim cukierkowym świecie. Dalej zaczniemy już omawiać powoli wszystkie środki transportu. Jest ich 4. Zobaczycie, jak budować, co kiedy stosować. Mam nadzieję, że jakoś to dam radę wytłumaczyć.